Duchowni, którzy udzielali odpowiedzi w naszej ankiecie, wskazali, że połowa z nich doświadczała agresji w różnych formach tylko w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Najczęściej była to agresja słowna, wyzwiska pod adresem księży, agresja w internecie, przesyłanie komentarzy, wiadomości, komentarzy, bądź też agresja fizyczna, no, na szczęście w najmniejszym zakresie miała miejsce.
Skala agresji wobec osób duchownych czy różnego rodzaju wypadków w obiektach sakralnych jest spora, chociaż trudno w tej chwili jednoznacznie powiedzieć, jak ona jest duża. Tak szerokich badań na pełną skalę do tej pory nie przeprowadzone. Badania, które w tej chwili mamy dostępne, pierwszy raport Instytutu Statystyki Kościoła Katolickiego, mówią o pewnej tendencji, która rzeczywiście jest wzrostowa niestety. Ona pokazuje, że, tak jak dzisiaj zresztą słyszeliśmy na konferencji prasowej, że duchowni, podobnie jak i dziennikarze, zaczynają stanowić dużą grupę ryzyka, jeżeli chodzi o własne bezpieczeństwo. Mogą czuć się zagrożeni.
Księża w Polsce widzą, że wizerunek księdza w mediach jest wizerunkiem dla nich niekorzystnym. Księża widzą, że żyją w warunkach takiego starcia ideologicznego. No i księża również widzą, że po stronie księży też były pewne powody, dla których teraz są atakowani. To nie jest tak, że czują się jako grupa zawodowa zupełnie niewinni, prawda? Że spada na nich coś nie wiadomo za co, prawda? Takie są główne wnioski. Tak, czyli zwracamy uwagę na zjawisko, w tym badaniu na zjawisko, które tak naprawdę w takiej wielkiej skali to się w październiku 2020 roku, wtedy kiedy Trybunał Konstytucyjny wyrokiem ogłosił, że jednak te dzieci, które mają jakiś tam genetyczny defekt, to mają prawo do życia też.
Duchowni nie zgłaszają tych przypadków głównie przez bagatelizowanie ich, to znaczy koszt zgłoszenia, wyzwiska, drobnych jakichś szturchnięć czy pomazania po murze jest naprawdę wysoki, prawda? Trzeba przejść przez procedurę zgłoszenia, zawiadomienie, później ewentualnie śledztwa i tak często się kończą umorzeniem. Natomiast te najbardziej poważne akty, właśnie napaść fizyczna, poważne zniszczenie mienia są zgłaszane. Niestety też często sprawy są umarzane i to powoduje często zniechęcenie do zgłaszania takich przypadków.